Witam wszystkich zebranych na gminnych obchodach Święta Niepodległości. Teraz nastąpi podniesienie flagi państwowej. Poczet flagowy stanowią dowódca pocztu flagowego Adrian Kwikert, flagowy Dominik Adamski, asysta Miłosz Adamski. Proszę o wydanie stosownych komend.
Pododdziały, baczność! Do lewo! Patrz! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Z okazji Święta Niepodległości flagę państwową podnieść!
Zebraliśmy się dziś, w Święto Niepodległości, przed pomnikiem upamiętniającym ofiarę naszych przodków z gminy Kobyla Góra, aby oddać hołd i uczcić pamięć tych wszystkich naszych rodaków, którzy w wieku dziewiętnastym i dwudziestym walczyli, cierpieli i ginęli za wolność naszej wspólnej ojczyzny, Polski. W sposób szczególny oddamy hołd tym, którzy w przeszłości byli mieszkańcami naszej małej ojczyzny, którą jest gmina Kobyla Góra, a którzy swą walką i cierpieniem przysłużyli się świętej sprawie niepodległości. Niech ich imiona, dziś wspomniane, świadczą, że my, ich następcy na tej ziemi, pamiętamy o nich i wyrażamy im wdzięczność. Wspomnijmy Piotra Żeromskiego, tutejszego szlachcica, który w tysiąc osiemset szóstym roku na czele zbrojnej partii złożonej z okolicznych mieszkańców przepędził z Kępna Prusaków i spowodował, że nasza ziemia weszła w skład Księstwa Warszawskiego, zalążka państwa polskiego w okresie wojen napoleońskich.
Wspomnijmy Tadeusza Sikorskiego, włościanina z Ligoty, który w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, zebrawszy oddział kosynierów, wypędził z ziemi kobylogórskiej pruskich właścicieli ziemskich i urzędników. Stańcie do apelu. Wspomnijmy powstańców wielkopolskich z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, pochodzących z terenu naszej gminy, którzy na zew Złotego Rogu ruszyli w bój, aby wyzwolić Wielkopolskę spod jarzma niemieckiego, aby połączyć ją z odrodzoną drugą Rzeczpospolitą. Byli to
Antoni Banaszak, Jan Gąszczak, Ignacy Lis, Stanisław Walczak, Feliks Libner, Walenty Bednarek, Franciszek Przybylski z Ligoty, Wincenty Wachowicz z Mąkoszyc, Wiktor Mamłys z Kobylej Góry, Franciszek Szczot z Myślniewa, Stanisław Wasilewski, Stanisław Kazimierczak, Jan Latusek z Kobylej Góry, Bolesław Maciejewski, Antoni Majcher, Antoni Chowański z Myślniewa, Antoni Karwacki, Józef Pietrzak z Myślniewa, Jan Knopik, Władysław Niemer, Stanisław Pietrzak z Myślniewa, Wojciech Chowański z Ligoty, Stanisław Kurzaj z Kobylej Góry, Franciszek Więcek z Kobylej Góry, Jan Poszwa z Kobylej Góry, Szczepan Tyc z Parzynowa, Franciszek Wajerowski z Parzynowa.
Wspomnijmy Feliksa Pamina z Pleszewa i Mieczysława Szrejbowskiego z Ostrowa Wielkopolskiego oraz ich żołnierzy, którzy piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku odnieśli zwycięstwo w bitwie pod Ligotą. Wspomnijmy kapłana z Marcinek, księdza Wincentego Rudę, orędownika polskości śląskich wiosek naszej gminy, Marcinek, Mąkoszyc, Pisarzowic, Bałdowic i Rybina, który za swą misję narodową poniósł śmierć z rąk Niemców. Stańcie do apelu. Wspomnijmy wszystkie ofiary drugiej wojny światowej, ludność cywilną i wojskowych, którzy cierpieli i ginęli na frontach walk oraz w niemieckich więzieniach i obozach koncentracyjnych. Byli to nieznani z nazwiska żołnierze, polegli pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pod Rybinem i pod Bieżowem. Polegli w bitwie pod Łęczycą Józef Błoch z Parzynowa, Wacław Mądry z Parzynowa.
Tadeusz Mocek z Parzynowa, Stefan Szulczewski z Parzynowa, Karol Fingas z Marcinek, poległ w bitwie nad Bzurą, Paweł Stencel z Mąkoszyc, poległ koło Sieradza, Feliks Łebski z Myśniewa, poległ w bitwie pod Kutnem, Antoni Jędrysiak z Parzynowa, poległ w bitwie pod Modlinem.
Jan Paweł drugi. Wolność jest nam zadań i musimy o tym
Polegli w bitwie o Warszawę Józef Szymczak z Myśniewa, Władysław Tyka z Parzynowa, Franciszek Janik z Pisarzowic.
Zginęli we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Łucjan Szczepański z Bierzowa, Ignacy Drogi z Koblej Góry, Józef Cempel z Myślniewa, Władysław Głuszczak z Myślniewa, Wilhelm Zwionka z Myślniewa, Stefan Max z Rybina, Jan Sobczak ze Zmyślonej Ligockiej, Stanisław Chwalisz z Parzynowa, Katarzyna Laryś z Parzynowa, Piotr Plewka z Parzynowa, Konstanty Daszczyk z, z Bierzowa, Jan Ochocki z Koblej Góry, Ludwik Warkocz z Kuźnicy Myślniewskiej, Józef Oreś z Ligoty, Bolesław Moczek z Parzynowa, nieznany z nazwiska żołnierz plutonowy Wojska Polskiego, który poległ na granicy polsko-niemieckiej w Rybinie, Jan Lotka ze Zmyślonej Ligocy, żołnierz Wojska Polskiego.
Zginęli w obozach jenieckich Leon Maćkowiak z Parzynowa, Józef Falic z Ignacowa. Żołnierze Armii Krajowej zamordowani przez żandarmów w Kobylej Górze Franciszek Maciaczyk i Józef Sorek oraz wszyscy żołnierze Armii Krajowej obwodu Reduta, którzy podczas ostatniej wojny walczyli i ginęli na terenie gminy o wolność ojczyzny. Stańcie do apelu. Zamęczeni w obozach koncentracyjnych Dachau, Auschwitz, Gross-Rosen, Oranienburg, Mauthausen, Radogoszcz i w innych obozach śmierci.
Ksiądz Władysław Janowski z Parzynowa, Jan Moska z, z Bałdowic, Leon Karkola z Bierzowa, Ignacy Chowański z Ignacowa, Franciszek Zieleziński z Ignacowa, Wincenty Adamski z Koblej Góry, Feliks Dolata z Koblej Góry, Wincenty Mikosiak z Koblej Góry, Andrzej Chazubski z Koblej Góry, Michał Musiał z Koblej Góry, Feliks Chowański z Ligoty, Jan Pustówka z Ligoty, Ignacy Jaruszewski z Marcinek.
Ignacy Łebski z Mąkoszyc, Antoni Rak z Mąkoszyc, Ludwik Daszczyk z Myśniewa, Franciszek Maryniak z Myśniewa, Stanisław Poprawa z Myśniewa, Jan Szyszka, nauczyciel w Myśniewie, Bernard Lotka z Pisarzowic, Antoni Kosik z Parzynowa, Franciszek Nawrot z Parzynowa, Paweł Obiegły z Rybina, Stanisław Borowczyk z Rybina, Antoni Drożak, sołtys z Bierzowa, Franciszek Drożak z Bierzowa, Antoni Tirsa, Ignacy Jaruszewski z Marcinek, Zbigniew Kruszewski z Rybina. Wysiedlona dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kobylogórska społeczność żydowska która zaginęła bez wieści. Józef Hirszel, Helena Hirszel, Berta Lewkowicz, Maksymilian Pakuła, Teresa Pakuła, Joanna Pakuła, Maksymilian Tworogar, Izabela Tworogar.
Zamordowani przez niemieckich żandarmów Józef Daszczyk z Bierzowa, Antoni Glapa z Marcinek, Jan Obiegły z Parzynowa, Józef Ósmy z Parzynowa.
Zginęli zabici przez cofających się Niemców Wiktor Jędrowiak z Bałdowic, Alojzy Adamski z Mostek, Weronika Stanek z Parzynowa, Andrzej Gzik z Kuźnicy Myślniewskiej. Zaginęli bez wieści Franciszek Bednarek z Kuźnicy Myślniewskiej, Jan Pawełka z Mąkoszyc, Teofil Drożak z Mostek, Jan Noculak z Mostek, Cecylia Głuszczak z Myślniewa, Franciszek Łebski z Myślniewa, Antoni Wychowaniec z Parzynowa, Konstanty Daszczyk z Bierzowa. Wspomnijmy Kazimierza i Tadeusza Mocków z Parzynowa, ofiary mordu katyńskiego oraz wszystkich tych, którzy zginęli i cierpieli w Związku Radzieckim za to, że byli Polakami. Niech pamięć o tych wszystkich, którzy za Polskę swe życie oddali, nie zginie. Stańcie do apelu. Proszę teraz delegację o złożenie zniczy i wiązanek pod pomnikiem.
Proszę teraz o zabranie głosu pana wójta gminy Wiesława Berskiego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, zaproszeni goście. Pozwólcie, że na wstępie chciałem bardzo serdecznie Wam podziękować za Waszą obecność. Chciałem również bardzo serdecznie podziękować, że przyjął nasze zaproszenie pan poseł Andrzej Grzyb i również pan starosta Lech Janicki. Witamy bardzo serdecznie. Moi drodzy, po raz kolejny spotykamy się, aby uczcić pamięć i oddać hołd poległym w obronie ojczyzny. Możemy się tu dzisiaj spotkać dzięki postawie, postawie i bohaterskim czynom naszych przodków. Droga do niepodległości była długa, ciężka i pełna poświęceń. Mimo licznych powstań, wielu stoczonych bitew i oporu przeciwko zaborcom, dopiero w tysiąc dziewięćset czternastym roku pojawiła się nadzieja na faktycznie, na faktyczne odzyskanie, odzyskanie niepodległości. Po odzyskaniu niepodległości wciąż niepewna była przyszłość Polski. Kraj był wyniszczony nie tylko zaborami, lecz również pierwszą wojną światową. Praktycznie wszystko trzeba było budować od podstaw. Niestety, ciężka praca wykonana przez pełnych nadziei i determinacji Polaków legła w gruzach pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraz z wybuchem drugiej wojny światowej.
Mimo kolejnej klęski w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Polska ponownie wróciła na mapę Europy. Jednak dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku kraj odzyskał pełną wolność i niepodległość. Pogłębiajmy świadomość obywatelskiej odpowiedzialności za ojczyznę i dumę z osiągnięć przodków. Spójrzmy na świadectwa uczuć patriotycznych naszych przodków, pełnych troski o losy ojczyzny. Podmiotem państwa niepodległego jest naród. Dzisiaj, w dniu kolejnej rocznicy niepodległej Polski, powinniśmy zadać sobie pytanie, na jaki czyn dzisiaj ja bym się zdecydował w obronie kraju? Czy wobec, w obecnych czasach, w jakich żyjemy, jestem w stanie poświęcić się dla narodu? Przy okazji obchodów rocznicy nieodzyskania niepodległości przez Polskę należy zastanowić się, czym jest obecnie patriotyzm. Walką o dobre imię ojczyzny, poświęceniem w imię wolności? Wydaje się, że najłatwiej takie postawy ujawniają się podczas wojen, sporów o niezależność, które historia Polski bardzo dobrze pamięta. Patriotyzm jest nam dzisiaj potrzebny, ponieważ jednoczy ludzi, by być oddanym, wrażliwym na zło i jest wartością tak samo ważną jak miłość czy uczciwość. Jesteśmy Polakami i to powinno być dla nas najważniejsze. Zachowanie własnej kultury, odrębności, swojej pięknej polskiej tradycji. Patriotyzm musi być dzisiaj dla nas równie ważny jak kilkadziesiąt czy kilkaset lat temu. Podczas różnych wojen dzisiaj również powinniśmy walczyć o Polskę, bo to ma być walka nie o wolność, ale o to, żebyśmy byli zawsze patriotami, prawdziwymi Polakami. O to, żeby Polska była Polską. Pozwólcie, moi drodzy, że na koniec y, chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do dzisiejszej uroczystości. Bardzo serdecznie na wstępie chciałem podziękować y, księdzu kanonikowi doktorowi Tomaszowi Derezińskiemu za odprawioną mszę świętą. Serdecznie dziękuję pani Bożenie Gałęckiej za przygotowanie i odczytanie apelu, ale również dziękuję też Szymonowi Wygodzie za to prowadzenie. Sebastianowi, tak? Sebastianowi, przepraszam. Dziękuję również pracownikom Domu Kultury, pani dyrektor Izabeli Grabarczyk-Franikowskiej, jak również pani Krystynie Bochy, pracownikom urzędu, panu kierownikowi Damianowi Kuli, sołtysowi z Kobylej Góry, również harcerzom, harcerzom z trzynastej drużyny z Kobylej Góry, Z H R. Wszystkim strażakom, wszystkim obecnym pocztom sztandarowym, wszystkim delegacjom. I oczywiście również na sam koniec chciałem serdecznie podziękować Miejskiej Orkiestrze Dętej z Ostrzeszowa, która uświetniła dzisiejszą uroczystość. I też policji oczywiście za czuwanie nad naszym bezpieczeństwem. Życzę Państwu miłego świętowania i udanego dnia. Jeśli ktoś z zaproszonych gości bardzo chciałby zabrać głos, to bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
Wielce szanowni zebrani mieszkańcy Kobylej Góry i ziemi kobylogórskiej, strażacy, harcerze, poczty sztandarowe, młodzież szkolna, wszyscy Państwo, którzy przynieśliście nie tylko biało-czerwone, ale również przynieśliście tą myśl o biało-czerwonej w swoich sercach. Bo ten dzień dzisiejszy wydaje się być taki oczywisty, ale on nie był oczywisty sto trzy lata temu. On nie był oczywisty, dlatego że tu na tej ziemi jeszcze wtedy duch polskości dopiero zaczął pokazywać swoje owoce. Wczoraj miałem okazję być na Dniu Ostrowa Wielkopolskiego, uroczystej sesji i przypomnieniu, że tam ta społe- to społeczeństwo dziesiątego listopada ogłosiło manifest, który materializuje się w postaci Republiki Ostrowskiej. To było to poczucie, że oto jeszcze w jurysdykcji pruskiej, ale już Polacy przejęli w południowej Wielkopolsce pierwsze swoje skrawki polskości. I myślę, że ta pamięć również towarzyszy nam tutaj na ziemi ostrzeszowskiej, bo przecież tutaj też podobne ruchy się rozpoczęły w tamtym czasie. Dlatego powstaje Powiatowa Rada Ludowa, której tablice czasami mijamy może w sposób niezauważony na ulicy Sikorskiego. Powstają rady żołnierskie, rady ludowe i jednocześnie rodzi się też czyn zbrojny, który owocuje powstaniem, powstaniem oddziałów pod dowództwem kapitana, później pułkownika, a następnie generała Tilla. To jest czyn, który wnieśli mieszkańcy ziemi ostrzeszowskiej w odrodzenie polskości i te obeliski, które są tutaj po drodze w kierunku na, połud- na południe Wielkopolski, to znaczą. To Bierzów, to również wszystkie inne miejsca. To również to wspomnienie o <clears throat> księdzu Rudzie. To również te wszystkie przypomniane tutaj postaci z imienia i nazwiska w apelu poległych. Jestem ogromnie wzruszony tym wielkim pocztem, który został tutaj wymieniony przez prowadzących apel poległych. Odnaleźliście Państwo naszą wspólną pamięć, której jesteśmy wdzięczni tym wszystkim ludziom, którzy Od dziewiętnastego wieku począwszy aż po koniec drugiej wojny światowej, a właściwie to nie był koniec jeszcze tych wszystkich ofiar, bo jeszcze mamy przecież pamięć o żołnierzach wyklętych, o tych ludziach, którzy musieli w tamtym okresie <clears throat> stalinowskim cierpieć po to, żeby polskość była naszą własnością. I dlatego <clears throat> chciałbym przekazać Państwu też życzenia najlepsze z tego dzisiaj, z okazji tego dzisiejszego święta. Święta, które nosimy w, włas- w naszym sercu, bo przecież ci wymienieni tutaj na koblagórskim rynku w apelu poległych to przecież wasi bliscy, to wasze rodziny, to ojcowie, dziadkowie. W każdej rodzinie w Wielkopolsce są nazwiska, które są związane z Powstaniem Wielkopolskim, z naszym czynem zbrojnym, który pozwolił na odrodzenie polskości. Niech to wszystko towarzyszy w tych dobrych życzeniach. jedenastego listopada, dzisiaj tak piękny, słoneczny, spokojny w Kobylej Górze, ale niekoniecznie spokojny na polskich granicach. I to pewnie nam powinno dokumentować, że wolność nie jest dana raz na zawsze. Jak mówił święty Jan Paweł drugi, wolność jest nam zadana i musimy o tym pamiętać. Chwała bohaterom, którzy dali nam tę wolność.
Na tym będziemy kończyć naszą skromną gminną uroczystość. Bardzo dziękuję wszystkim za udział w spotkaniu. Orkiestrę poprosimy jeszcze o zagranie kilku pieśni patriotycznych. Proszę o wydanie, o wyprowadzenie pocztów sztandarowych.
Baczność! Poczty sztandarowe! Prawo! Zwrot! Pododdział za mną!